Cześć, tu Grześ.
Siemanko, tutaj Andrzej.
Dzisiaj wyruszamy po nowe nabytki. Tam Andrzej ugadał z jakimś koleżką lawetę do ogóra. Jak tam to ma być z tą lawetą, Andrzej?
Mówi, że jak masz hak, przyjeżdżaj, podpinaj i bierz.
Dobra, to jedziemy.
Jedziemy.
To ja wsiadam w ogóra, a ty zamkniesz bramę, pozamykasz. Dobra, jedziemy, widzowie, po nowe nabytki. Coś tam mamy kupić podobno. Wycofam od razu z podwórka, niech będzie światła zapalę. No, zamykaj, Andrzej. Wsiadaj. To co, jedziemy?
Jedziemy.
Weź tam mnie prowadź, bo ja nie wiem do końca, gdzie on, w którym miejscu on mieszka.
No jest na razie prosto.
Jadę, jadę.
No. Na skrzyżowaniu w prawo.
Dobra. A co tam w ogóle ten twój drugi kolega ma do sprzedania?
W sumie to tam ma sporo maszyn.
Czyli coś wybierzemy?
Zależy co nam w oko padnie. Na pewno kupimy prasę, to jest nam potrzebna, no i może jakiś tur lepszy, jakiś hydrauliczny.
No, bo ten tur na linkę to jest katorga. Daleko on tu jeszcze mieszka?
No, zwolni. Wolni teraz, bo tu jest zabudowany. To za chwilę będzie po lewej stronie.
Ten dom tu, te gospodarstwo?
Oj, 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 oj. Zobaczymy, jak się brama otworzy. Ta chyba nie ma.
Jakiś szczeka niby, ale to chyba u sąsiada. Dobra, otwieraj tę bramę. I to ta laweta?
Chyba jo, innej nie widzę.
A ogór da z nią radę?
A masz inne wyjście?
No nie.
On to golfem targa.
A.
Lewo, lewo! Lewo!
No idę w lewo przecież.
Za późno, do przodu! Dobra, w lewo kręć.
Jak teraz?
Lewo, lewo. A prosto. Jeszcze. Jeszcze, dobra, dobra. O! Trochę do przodu. Jeszcze. Dobra.
Dobra. Ty, ja się tu... Złamię się tutaj?
Do przodu. Do przodu odjedź, trzeba światło zobaczyć.
Już?
Włącz lewy. Lewy jest, prawy. Dobra, jest. Na stop zobacz.
Awaryjny?
Jest. Zobacz stop działa. Dobra, działa.
Dobra, to czekaj, gdzieś tu się nawrócę tylko. Dobra, niech on pozamyka tę bramę. I niech przychodzi, bo trzeba jechać. Dawaj, dawaj!
Idę, nie straj żaby.
Dobra, jedziemy. Teraz w którą stronę mamy jechać, bo to gdzie jedziemy?
Tu chyba na ten. Na krajów tu. Czy na Łaźniki, no. W sensie. Teraz tu już Łaźniki są chyba, nie?
No wiem. No.
Czy nie? Czy tu jest krajów? Łaźniki to są. No to w prawo, no, w prawo. No bo to tu jest najbliższa droga.
Dobra. Dobra, widzowie, to widzimy się, jak będziemy blisko już miejsca docelowego. No my już.
No my już dojeżdżamy.
No mów, Andrzej, mów.
No, my już dojeżdżamy, widzowie, jesteśmy na wiosce. Już powoli dojeżdżamy.
Mów to, gdzie tu teraz jechać.
Jeszcze był kawałek. Kawałek prosto jeszcze, chyba tu jakoś tak było. Zatrzymaj się tu, bo tu musisz ten z prawej wolne. Dobra, jedź.
Jedziemy. Zara. Ciekawe, czy nam się to wszystko zmieści na tą lawetkę.
No, to chyba tutaj.
O, to chyba to, no.
Ktoś tam stoi pod wiatą.
Niech otwiera tę bramę.
Brama zamknięta. Weź zatrąb.
O, idzie. Dobry.
Dobry.
My po maszyny podobno.
Siema Miras.
Siema.
Kupę lat. Kurwa, jak się postarzałem.
O, o, już trochę minęło, nie?
Dobra.
Dobra, wjeżdżaj, bo ciemno się robi.
Dobra, wjeżdżaj tam, bo tam bruch te kobieta. O, to uciągnie?
Nie gazuj na tyle, kurwa. Jak fleja jeździsz.
Co nie gazuj, to nie gazuj. Trzeba coś tam.
Kurwa, pokazuję. Cielaku, kurwa, jebany.
To, panie Mirku, co tu masz pan do sprzedania?
Wszystko.
Jak to wszystko?
Wszystko.
Jak wszystko?
Dobra, wy tak bardziej po co przyjechaliście?
No.
Presa. Pokaż pan presę.
O. No, tutaj nie.
Ile bel robiła rocznie mniej więcej?
Tak, mało. Nie wiem, z 1000 może?
Mało, mało to znaczy ile? Ile?
Nie no.
1000?
1000 nie no. <laughs> Z 400. On po usługach dużo, nie? Tak dosyć.
Ale
No, zadbana jest.
No tak.
podbieracz chyba malowany. Bo on taki czerwony.
Może nie, może nie. Może tak.
Dobra, to teraz zasadnicze pytanie. Jak tu jest ze związaniem? Czy nie rwie sznurka?
Nie.
Panie Mirku!
No.
Dawaj pan tu jakiegoś sprzęta.
I co?
Podłączymy to.
Zobaczymy, jak to chodzi.
Zapoli? Czy nie zapoli? To pytanie. O, po pierwszym.
Słyszałeś? 4 gary.
No. Kurde, a z turem jeszcze. Tylko bez napędu.
Chyba nowy nabytek.
Cofaj pan, cofaj. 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 Do lewej trochę. Do lewej, nie do prawej.
Dawaj jeszcze.
Cipongu jeden.
Te hamulce w tej... Będzie?
Do tyłu.
Dobra, będzie. No. Podbieracz opuść.
Nic nie wali niby, nie?
No nic nie stuka. A jak tam komora w środku?
Prawna. <laughs> Ładna.
Nie powycierane?
Nie.
Bardzo jakoś tam?
No pewnie wytarte jest, ale wiesz, bo to tam bela się kręci w środku jednak, nie?
Trochę, trochę musi być, nie?
No tam, wiadomo. Uj! Kurde, wpadłem do środka. Dobra, panie, gaś tego rupa.
Jo, ci dam rumpel, kleju.
Andre, chodź. No i co?
No ładnie, nie puka nic, nie? Ja bym brał.
Dobra, najpierw.
Chociaż jakiś jakaś zachodnia, a nie jakaś Sipma, kurde, ten.
No ta.
Właśnie w 60 jest. Bardziej przy 3P, no.
O, tu zatorek jaki ładny. Zobacz, Andrzej.
Uuu.
O! O!
Załapał.
Odejdź, Andrzej. Ładnie podnosi płynnie, nie? Oj, kurwa, Mirek.
I co?
Jak tutaj masz?
Snopka jakiego podnieść czy coś?
Jak coś masz, to pokaż, jak podnosi.
No.
Fajnie by było.
O, ale zgrzyt. O! Dentysta. O, krowy mu wyszły.
No, już bez problemu. Czuję w ogóle. Można zobaczyć? Weź wsiądź, ty zobacz. Potem ja zobaczę.
A pany do czego kupują?
Do 40.
Tura już macie jakiegoś? Czy coś?
Mamy na linkę takie, to jest takie tam kurestwo, że...
Nie miałem cyklopa to.
No, nawet git.
No, jeszcze łyżka, nie? Jak obciążnik jakbyście chcieli.
Obciążnik w gratisie.
Dobra, dogadamy się z ceną.
No i co?
No ci powiem, no płynnie podnosi, nie? Nie ma, że coś ciężko ma na wolnych obrotach, to wiadomo, to zależy od pompy, nie?
No ta no.
Też 40 zobaczy, jaka to pompa jest, bo to no wiesz to. A to już tam swoją drogą.
To się zrobi tam.
No to co, byśmy wzięli tego tura, jak i łyżkę na razie i może obciążnik.
A wideł nie bierzemy?
Jaki.
Do bel? Wożenia?
Wideo to ja nie mam, tylko TT, nie?
No te widły, te widły.
To już bardziej takie widło, nie? No, bardziej do obornika.
Do obornika, do wożenia. I co jeszcze masz pan do sprzedania?
Rotacyjną?
Rotacyjną mamy jedną już, chyba że do ciapka druga. Na dwa będziemy kosić może.
Powiem ci tak, Mirek, mamy taką małą i taką trochę większą łąkę, no powiem ci, że na jedną to jest co kosić.
No to rotacyjnej nie będziemy sprawdzać, bo tam...
To nie wiem, zgrabiarkę może jeszcze.
To tam nic trudnego tam remont zrobić.
No właśnie.
Może.
Tak, mamy tam część.
A my tą zgrabiarkę zmieniamy, tą gwiazdówkę, czy na razie nie?
Nie wiem w sumie. Też taka ładna.
Też nie wiem.
Niczego sobie.
No tak, tylko z tym nie popędzisz jak z gwiazdówką.
Z tym to
Na razie bym chyba nie zmieniał.
Też.
chcecie, nie? Bo jednak gwiazdówka trochę nieraz te kupy wali, to ten maskar się może zapychać, nie? Ja nie mówię, bo nieraz się też zapcha, nie?
Oj, tam to się wolniej będzie jeździć.
Te wałki najgorzej, kurde, to nakrabi takie wały, że...
Ziemniaki ma.
To jeszcze mogę wam sprzedać. Nie wiem, co tam chcecie.
To tam patrzysz.
Patrzę.
A ty gdzie mi po garażu łazisz?
Patrzę, co tu ma.
Jeszcze, nie wiem. Siewnik do kukurydzy.
A pokaż pan.
2,5 metra.
A to 40 da radę?
Powinno, ja 60 że ciągam. No 3 pekiem, no.
To da radę.
Może 60, nie wiem. Da radę, nie?
A dałoby radę nim wyjechać?
No.
Tu podczepiasz?
Podczep pan.
Dawaj do tyłu, trochę do prawej. Jeszcze, jeszcze.
Panie Mirku.
Dobra.
Panie Mirku. Wszystko wyjechać czy nie?
Może ja, no nie wiem. Ciężko. Panie Mireczku.
Oj, rozsiewał.
O, o, dobra, wyjedź pan, szucho. Umiesz pan?
Umiem. W PGR-ze jeździłem.
No.
Ty jeździłeś, kurwa, ja.
O, rozsiewacz połamany. O złom. Chce tak kupić?
Nie.
Nie mam.
Wyjechać.
Otwórz te pojemniki. Da się dotworzyć? O, znowu, kur...
Nawóz.
Na bogato.
Puszczony. W gratisie wam nawóz dorzucę, jeszcze na ziarenka w środku.
Dobra.
Tylko
Oto paniuśki, wykupita trochę nabytków ode mnie.
na razie byśmy musieli wziąć tylko prasę i tura, po resztę byśmy przyjechali później, a czy kiedy indziej, albo wyślemy kolegę z lawetą po prostu.
No.
No, no spokojnie.
No, ładujemy teraz kosiarkę już. Jeszcze się wrzuci osprzęt dopiero.
No, dawaj jeszcze, dawaj jeszcze. Dawaj, dawaj, dobra. Podjedź.
Na styk.
Trochę będzie wystawać, ale dobra, to tam.
To tam nie przeszkadza.
I co?
Zepnij się,
Będzie?
zepnij się pasami, będzie gitara.
Ta.
Jo. Cholera, byk mi wylazł, te!
Dobra, otworzona.
Dawaj.
Można ładować.
Dawaj turem, tej.
Kurwa.
Co on się bawi tymi światłami, jak nie powiem kto.
Dobra, to co widzowie, my już wracamy. Ciemno się robi, więc nie będziemy wam nagrywać rozładunku, bo to ciemno. Nie będzie nic widać. Także co, widzimy się. Myślę, że w następnym odcinku, jak będziemy już mieli wszystko na gospodarstwie, gdy nie możemy nagrać przepinkę tura do 40, ale to myślę, że na razie nie będziemy tego robić, bo na razie będziemy robić inne prace i nie ma czasu na przekładanie tura, więc także na razie trzymajcie się, cześć.
Siema, do następnego odcinka.